Napisałem kiedyś dwa zdania, które dobrze oddają mój stosunek do literatury. To mój mały manifest czytelniczy. Literatura to drobne haczyki wypuszczane w stronę czytelnika. Ma za cel uchwycenie i szarpnięcie tych maleńkich, najdelikatniejszych włókienek, z których jesteśmy zbudowani, a może i zerwanie czasem, gdy trafi się jakieś włókienko ignorancji, fałszu, bezmyślności. Kilka miesięcy temu przeczytałem książkę Bohumila Hrabala Zbyt głośna samotność, gdzie odnalazłem piękne myśli na temat czytania książek. trzydzieści pięć lat tytłam się w literach, wskutek czego upodobniłem się do leksykonów. Jestem dzbanem pełnym żywej i martwej wody. Starczy, bym się lekko nachylił, a ciekną ze mnie same piękne myśli. Jestem wbrew własnej woli wykształcony. Tak więc właściwie nie wiem, które myśli są moje i ze mnie, a które wyczytałem. Bo ja, gdy czytam, to właściwie nie czytam. Biorę piękne zdanie do buzi i ssę je jak cukierek, jakbym sączył kieliszeczek likieru. Tak długo, aż w końcu ta myśl rozpływa się we mnie jak alkohol. Tak długo we mnie wsiąka, aż w końcu nie tylko jest w moim mózgu i sercu, lecz pulsuje w mych żyłach, aż po krańce naczynek włoskowatych. Trzydzieści pięć lat piję również te dzbany piwa. Nie byle pić, ja boję się pijaków. Piję, by wspomagać myślenie, by lepiej wgryzać się w samo serce tekstów, ponieważ to, co czytam, nie służy ani rozrywce, ani temu, by czas płynął mi szybciej, czy wreszcie bym mógł łatwiej zasnąć. Ja, który żyję w kraju od piętnastu pokoleń umiejącym czytać i pisać, piję, by od czytania już nigdy nie móc spać, by od czytania dostać dreszczy.